Rolnicy Podlasie to serial, który zdobył ogromną popularność wśród polskich widzów jako reprezentacja życia rolniczego. To właśnie dzięki tej produkcji poznaliśmy różnorodne postacie z Podlasia, a ich codzienne perypetie zdobywają coraz większe zainteresowanie publiczności. Andrzej Splutycz jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów tego serialu. Jego unikalny charakter przyciąga uwagę wielu widzów, którzy są podzieleni w swoich opiniach. Jedni go podziwiają, inni zaś wyrażają krytykę wobec jego działań i decyzji.
O, i zgasła. Idź wywoź tam.
Ostatnie wydarzenia z życia Andrzeja ponownie wzbudziły kontrowersje, co pokazuje, jak silne emocje może wywoływać ta postać. Niezaprzeczalnie Rolnicy Podlasie jest jednym z najbardziej cenionych programów o tematyce rolniczej w Polsce. W tej serii telewidzowie mieli okazję poznać mieszkańców Podlasia, którzy dzielą się swoim życiem rolniczym z ekranem. Andrzej Splutycz stał się jednym z najbardziej znaczących bohaterów tej serii. Jego osobowość i zachowanie wywołują mieszane reakcje, od entuzjastycznych pochwał po ostrą krytykę. Ostatnio skoncentrowano się na stanie jego podwórka, które długo było tematem dyskusji z powodu jego zaniedbania. W odpowiedzi na to zainicjowano akcję sprzątania, która, mimo że mogłaby przynieść pozytywne opinie, ponownie wywołała falę krytyki wobec Andrzeja.
I jeszcze zapomniałem dopowiedzieć.
Opowiada takie bzdury, będzie szukał znowu sponsora na siewnik i na ciągnik nowy.
Temu Andrzejowi to złamanego grosza za to lenistwo nie powinni dać. Takiego tłuka jak on to jeszcze w życiu nie widziałem.
Ja rozumiem, że to marketing i po prostu jakaś firma robi tę kostkę w zamian za reklamę, ale brukowanie podwórka ludziom, którzy nie potrafią pozamiatać podłogi we własnym domu, wydaje mi się turbo groteskowe. Ta kostka za rok będzie takim samym tematem do kpin, jak zdewastowana prasa z Agrounii.
A czytamy w komentarzach, czy internauci mają rację? My mimo wszystko mamy nadzieję, że Andrzej Splutycz z serialu Rolnicy Podlasie będzie sobie radził jak najlepiej. A wy? To wszystkie wiadomości na dziś. Polub i zasubskrybuj kanał. Doceniamy Twoje wsparcie.